Witajcie w kolejnym zdrapkowym odcinku na kanale Maciej na YouTubie. Mam dzisiaj przygotowanych dla Was sześć zdrapek o różnych nominałach za złotóweczkę. Czas na kasę, potem polecimy sobie super linię, kasa kasa, na tropie kasy oraz Vegas za pięć złotych i najdroższa zdrapka Big siedem za dziesięć złotych. Kto lubi odcinki zdrapkowe, zostawia łapkę w górę pod filmem. Bardzo serdecznie zapraszam do oglądania. Inwestycja to trzydzieści jeden złotych. Zapraszam bardzo serdecznie do oglądania. Kto ma ochotę, zostawia łapkę w górę, a ja się zabieram za czas na kasę z numerem sto pięćdziesiątym trzecim. Szukamy trzech identycznych kwot i mam nadzieję, że coś tutaj się trafi. Dawno się nie udało w tej zdrapce niczego fajnego wygrać. Może tym razem. Złotóweczka, dwadzieścia złotych i sto złotych, pięć złotych, pięć tysięcy. No i w zasadzie nie mamy szansy na nic. pięć tysięcy po raz drugi. Zdrapka leci do kosza, a ja przechodzę szybciusieńko do super linii i lecimy z tymi symbolami. Na pierwszy rzut mamy leżak i lecimy sobie po kolei. Mamy go w grze numer cztery i w grze numer pięć. Zobaczcie, tutaj jest leżak. Lecimy dalej. Drugi symbol, piłka. Piłkę już widzę w tym momencie w tym miejscu. Tutaj widzę piłkę. W grze numer trzy również mamy piłkę. Tutaj piłki nie ma. I ostatnia gra. Również piłka się kryje. Dobra. Trzeci symbol. Trzeci symbol. Lody. Lody dla ochłody. Tutaj lody. I jeszcze tutaj. Kolejny symbol. Parasolka. Parasolka. Tylko chyba w jednym miejscu, chyba w tej ostatniej grze. Ptak. Ptak ukrył się w tym miejscu, w grze numer trzy. I czas na szósty symbol. Będą to rolki.
Rolki. Gdzie my mamy rolki? Rolek nie widzę. Siódmy symbol w takim układzie. Przejdźmy sobie do siódmego. Będzie to biedronka. Biedronki też nie widzę. Przejdźmy do ósmego symbolu. Księżyc. Księżyc. Księżyc mamy w grze numer cztery oraz w grze numer pięć. I dziewiąty symbol. Balony. Balony są tutaj. W grze numer cztery. I to byłoby na tyle. Czas na dziesiąty symbol, a jest ich łącznie aż dwadzieścia dwa. Lecimy ze słoniem. Słoń znajduje się w pierwszej grze. A jeszcze tutaj były balony w grze trzeciej, ale już je szybciutko dodrapuję. I tu były jeszcze lody. No tak właśnie nie dowidzę czasami. Jedenasty symbol, sakwa. Jeszcze tutaj były balony. Słuchajcie, co ja tutaj mam ze wzrokiem? Naprawdę nie wiem. Nie wiem, co się ze mną dzieje czasami. Szukamy sakwy. Szukamy sakwy. Sakwa znajduje się tutaj. Już nam niewiele brakuje. I jeszcze tutaj. Dobra. Kolejny symbol. Wiatrak. Wiatraka nie widzę, ale widzę, że znowu mam pominięte balony. Jak to się dzieje? Nie wiem. Nie rozumiem tego. <laughs> Nie rozumiem tego, dlaczego, dlaczego nie dowidzę, skoro mam tę zdrapkę przed oczami tak naprawdę. Podkowa. Podkowa jest tutaj. Tutaj są dwie podkowy. No i chyba to byłoby na tyle. Lecimy dalej. Moneta. Moneta. Mówię, że nie widzę, ale może się okazać zupełnie inaczej za chwilę, że jednak tę monetę zobaczę. Klucz. Klucz wiem, że na pewno jest tutaj w tych dwóch grach, więc go szybciutko drapię. Klucz mamy. I przechodzimy do cytrynki. Cytrynka w grze numer cztery. Kwiatek. Tym razem szukamy kwiatka. Mamy go tutaj. Serce. A serca naprawdę nie widzę. Cytryna jest jeszcze tutaj. Dzisiaj mam jakieś problemy ze wzrokiem, naprawdę. No nie jest to śmieszne, słuchajcie. Nie jest to śmieszne w żadnym wypadku, bo wy się tutaj będziecie denerwować na mnie. Korona. Korony nie widzę. Czas na dziewiętnasty symbol. Dwudziesty symbol. Liczyć nie potrafię. E, klapki. Klapek sporo w tej zdrapce widziałem.
Tutaj mamy pod rząd dwudziesty pierwszy symbol, popcorn i rower. Wychodzi na to, że nie ma wygranej, bo jeszcze tutaj ten rower się ukrył, ale to tylko e, tak szybciutko zerknę. Tęcza. Czy była tęcza? Tęczy nie było, motyla nie było, diamentu też nie było. Łódź, leżak. Wydaje mi się, że leżak był. Słuchajcie, leżak był, ale to też nam nic nie daje, nic nie zmienia. Gwiazdy nie było, tak jak mówiłem, motyla, kraba nie było. Przechodzimy szybciutko, sprawdźmy sobie, czy ta zdrapka jest pusta. Jest pusta, no niestety. Nie udało się. Zdrapka za pięć złotych pusta. Kolejna zdrapka za pięć złotych i być może ona będzie już szczęśliwa. Kasa, kasa z numerem osiemnastym. Szukamy wygrywających liczb. Zabieramy się za drapanie. I mamy dwadzieścia pięć, ósemeczkę i trzydzieści jeden. Szukamy tych liczb. No i lecimy. trzydzieści, siedemnaście, czwóreczka, trzynastka i trzydzieści pięć. Także pierwsze pięć liczb niestety puste, niestety nietrafione. Kolejny rząd trzydzieści jeden, trzydzieści cztery, dwadzieścia osiem, dwadzieścia cztery i dziewiątka. Zobaczcie, obok było naprawdę blisko, ale się nie trafiło. No nie trafiło się. Co zrobić? Co zrobić? To lecimy do kolejnego rządku. Mamy dwójeczkę, trzydzieści trzy, trzydzieści dwa blisko, piętnastka i dwadzieścia trzy, ale to nie koniec, ponieważ możemy tutaj znaleźć jeszcze trzy identyczne symbole z tyłu gry i patrzymy. Pierścionek, pierścionek i złoto. Garnek, złoto, złoto. Oj, tu się całkowicie oderwało. Garnek, pliki, zegarek. Zegarek, pliki, portfel. No niestety, zdrapka leci do kosza, a ja przechodzę szybciutko do kolejnej zdrapki. Vegas, Las Vegas za pięć złotych z numerkiem trzydziestym siódmym. Szukamy trzech identycznych symboli. A mamy złoto, garnek i garnek, słońce, diament i diament, Puchar, koniczyna i koniczyna. Siódemeczka, siódemeczka, a niestety złoto. No dobra, przechodzimy sobie do wygrywającej liczby. Szukamy dwadzieścia jeden, a mamy dwadzieścia sześć, dwadzieścia osiem, dwadzieścia było blisko, dziewiętnastka i dwadzieścia jeden, jest wygrana, jest wygrana. pięć złotych, udało się wygrać już coś w tej zdrapce, także szybciutko sprawdzę literki kontrolne, e, które nam potwierdzają, że ta zdrapka jest wygrana. J J J. Mam nadzieję, że udało się dobrze tutaj wszystko wycelować. Te dwadzieścia jeden e, trafione jednak. No i zobaczcie, Vegas nie zawiódł, Vegas przyniósł wygraną. Sprawdźmy sobie na tropie kasy, na tropie kasy z numerem czterdziestym. Szukamy wygrywających liczb albo lupy. Zabieramy się za drapanie. Szukamy dwunastki, trzydzieści trzy, dwójki i dwudziestki trójki. A co się tutaj będzie kryło? Osiemnastka, trójka, szóstka, siódemeczka, dwadzieścia dziewięć, na razie żadnego trafienia nie ma, dziewiątka, dwadzieścia dwa, siedemnaście, szesnaście i czternaście. No i S D. Zdrapka pusta, na tropie kasy do kosza. I ostatnia zdrapka w dzisiejszym odcinku, Big siedem. Myślę, że jest to zdrapka, którą wszyscy doskonale kojarzą. Szukamy pliku. Zdrapka z numerem czternastym. Szukamy pliku albo siódemeczki. I zaraz zobaczymy, czy coś tu się uda fajnego trafić. Zegarek. Wszystko zależy tak naprawdę od tej zdrapki. Zegarek, świnka, naszyjnik, szminka i kapelusz. Pię- pierwsze pięć symboli niestety przegranych. Garnek, kufer ze złotem, perła, serduszko, prezent, lustro, trofeum, perfumy, klucz, czekolada i ostatnich pięć symboli.
Mamy safe, brylant, bransoletka, tron i dzwonek. Tak się przedstawia dzisiejszy odcinek. E, bardzo serdecznie dziękuję wszystkim, którzy oglądali. Myślę, że ci, co oglądali uważnie i nie przewijali, doskonale znają już wynik. E, moi drodzy, no zera jakby nie było, nie ma. E, dziękuję Wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Widzimy się kolejnym razem. Życzę wszystkim wspaniałego dnia. Trzymajcie się, pa pa.